Witajcie. Dzisiaj chciałem przetestować szumidło, czyli wiatraczki do akwarium, czy to słodkowodnego, czy morskiego. No pogodę mamy taką, że wczoraj we Wrocławiu w cieniu było 37 stopni. Ja na szczęście sobie te wiatraczki zamówiłem trochę wcześniej. Zobaczcie, on jest na 6 wiatraków. Oczywiście Chińczyk zamówiony na AliExpressie, to jest firma BOYU, model FS606. Jak to działa? Montujemy to sobie na tylnej szybie akwarium. Mamy płynną regulację na dwie śrubki. Tak, producent mówi, że jest bardzo cichy, no to tak nie bardzo. Ważne, że urządzenie działa, słuchajcie. Akwarium rano wczoraj miałem 29 stopni. Po godzinie grzania już było stopień mniej i tak ile na jedną godzinę zauważyłem, schładza mi akwarium o 1 stopień, tak? Zasilane normalnie z 220 i tutaj były małe problemy przy zakupie z Chin. To zaraz Wam właśnie pokażę, co ja ciekawego od naszych chińskich braci dostałem. No także sami widzicie, jaki dramat, przyszedł zasilacz. Oczywiście chciałem przeoszczędzić, dlatego zakupiłem sobie te wiatraki w Chinach. W Polsce one chodzą około 120 zł, podobny model. Ja kupiłem go w Chinach za 80. No i niestety z takim zasilaczem to mamy gotowy pożar domu, dlatego no musiałem wymienić zasilacz na troszkę lepszy i wydałem 20 zł, czyli w sumie te wiatraczki kosztowały mnie 100 zł. No to teraz jak sobie porównamy, w sklepie z żądłem te wiatraczki kosztują około 120 zł, ja wydałem 100 zł, zaoszczędziłem 20 zł, a co będzie, jak mi się zepsuje? No to pójdę do zaprzyjaźnionego sklepu i kupię drugie za 120 zł, czyli mnie w sumie wyniesie ile? 80, 20, 220, zamiast wydać od razu 120. Także decyzja do Was, ale wiatraczki jak najbardziej polecam. No oczywiście mam nadzieję, że się nie zepsują. Dzięki, cześć, hej.